Cześć, w dniu dzisiejszym y, zrobimy, obrobimy sobie tą powierzchnię. Pokażę Wam to ze względu na to, że y, czasem te listwy, które są na tych bokach, y, często się niszczą, kruszą i tak dalej. Y, więc pokażę Wam po prostu, w jaki prosty sposób to zrobić. Y, mamy tutaj białą listwę i co ważne, y, robię to tylko dlatego, że o dywan po prostu się to zaczepia, żeby była po prostu gładka powierzchnia. Później to wyrównamy i pokażę Wam, jak to zrobię. Użyjemy do tego zwykłego żelazka i przytniemy sobie później całość nożykiem. Nożykiem do tapet. Powinno bez problemów to pójść. Ja mam nadzieję, że jeszcze pamiętam, jak to robiłem wcześniej. Można to oczywiście wykonać na biurku i tak dalej, na czym tylko chcemy, tam gdzie mamy po prostu zniszczone. Same listwy można kupić w sklepach budowlanych. Ja nie pamiętam akurat, czy tą listwę mam z Castoramy, czy z jakiegoś innego, ale nie ma to większego znaczenia. Oczywiście najprościej jest zrobić na środku, czyli tak, żebyśmy z obu stron mieli do przycięcia, z tego co pamiętam, bo próbowałem zrobić w ten sposób, że z jednej strony chciałem na gładko zrobić, ale jest to po prostu wręcz niewykonalne. Używamy do tego zwykłego żelazka, nie musimy się tutaj martwić zbytnio, że coś z nim się stanie, bo nie powinno nic takiego mieć miejsca. Okej. Jeszcze raz może przejedźmy. Robiliśmy dołem żelazka i zobaczcie, dół żelazka jest w porządku, nic się tutaj nie odbiło. Pokazuję to, bo to czasem ciężko uwierzyć, że po prostu nic się z tym nie dzieje. Jeszcze te końcówki. Dobra, i teraz już jest na pewno na sto procent przyklejone po całości, więc żelazko sobie odłożę, odłączę go z prądu i teraz przytniemy sobie to. Trochę się boję, że mam nożyk zbyt tępy, ale spróbujmy.
Nie, idzie ok, tylko mebel mi się odczepia, ale to spokojnie, bo go będę miał i tak yy, do przyklejenia. Tą nogę, która odchodzi. Więc robimy sobie to w ten sposób. Ja tutaj nogę podłożę, żeby on mi za bardzo nie uciekał. Pamiętajmy, że jest to dosyć precyzyjna robota i nie ma co się śpieszyć, żeby niepotrzebnie nie przyciąć gdzieś materiału, którego byśmy nie chcieli przyciąć. Ok, no i to już wygląda spoko. Dobra, jest całość wygładzona. Odetnę sobie końcówkę z naddatkiem. To sobie na razie odłożę. I wyrównajmy końcówkę. Dobra, jest spoko. Z tej strony też. Czy wy to widzicie? No, w miarę powiedzmy, że widzicie. Ale mi z tej strony się bardzo źle robi. Dobra. No i wychodzi idealna krawędź. Nawet się zastanawiam, czy te nóżki będę tutaj dawać. Wolałbym w sumie ich nie dawać, żeby to ślizgało po prostu po dywanie. Dobra, została nam ta końcówka. Postaram się jakoś tutaj nachylić. Wiem, że prościej by było z drugiej strony, ale wtedy wam zasłonię całkowicie kamerę.
Okej. No i spoko. Wyszło to ładnie, przynajmniej według mnie. Idealny biały pasek. Ja wam jeszcze zrobię z tej strony, pokażę, jak to wygląda. Yy, no i zobaczcie efekt końcowy, bo to była krótka praca tak naprawdę. A tak to wygląda już gotowe. Zobaczcie. Według mnie super jest efekt. Chyba zostawię to bez tych nóżek. Dobra, czeka mnie tylko sklejenie tego. No i to będzie całość. Tak właśnie się to prezentuje. Jeżeli byście chcieli na biurku coś takiego zrobić, nie ma z tym najmniejszego problemu. Sami widzieliście, jak szybko można wymienić.
Pamiętajcie o zostawieniu lajka w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawiam w opisie mail oraz do swojej grupy na fanpage'u.